Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was, kochani, z Luiskiem bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy co? 10 stycznia, godzinę 8:02. Tak, my już jesteśmy na chodzie. I będziemy dzisiaj co robić, Luisku? Sprzątać, tak. A ty już jak słyszysz sprzątanko, to tobie się nie chce na ten temat nic słuchać. I tak, a tak, ja teraz się odsunęłam, a on się przesuwa. Tak, ty lubisz tak, jak ci się tutaj robi, prawda? Zepsuł mi się kran. To znaczy, jak woda leci ciurkiem, jest ok, a jak się przełącza na to, żeby tak leciała, no to nie działa. Brian mi wczoraj przywiózł, co? Paczkę. No to jest chyba jakiś żart, że to jest cholera oddzielnie, a to miało być. Jestem niezadowolona już. Coś mówiłam, że za dużo to chyba, że ja się mylę. Powiem wam tak, dzisiejsze nagrywanie w ogóle mi nie wychodzi, bo co włączam nagrywanie, to co te nagrywanie robi, zatrzymuje się, ale tak, mam. To jest biospirulina z biochlorellą. Już kiedyś to brałam, tylko miałam oddzielnie kapsułki i to było bez sensu. Ja nie lubię za dużo wpychać tego w siebie, ale muszę się pooczyszczać troszeczkę. Może się przyda. Od czasu do czasu można. I powiem wam, że dzisiejszej nocy mi się bardzo dobrze spało. Louis jest gotowy, żeby wyjść. A mi się nie chce. Piję tą kawę, ale potem biorę się za sprzątanie, bo już część rzeczy chcę powynosić, znaczy część ja już mam przygotowane do wyniesienia, zostaje tylko Mikołaj ta choinka, jak wspominam, te laski jeszcze muszę ściągnąć. I chciałabym sobie okna pomyć, ale za zimno dzisiaj jest, więc nie będę tego robiła, chyba że wewnątrz. I firankę muszę wybrać. Ja nie wiem, co ta moja gwiazda robiła, ale ona jest różowa. Takie paski różowe ma. Ciągle robota. Człowiek by chciał usiąść, nic nie robić, a w ogóle zamówiłam sobie wczoraj książkę Słońce. Jak ona przyjdzie, ja ją wam pokażę. Wysłał mi wczoraj brat linka, więc stwierdziłam, okej, kupię, zobaczymy, poczytamy. Nadia miała tą lekturę Matyldę, dostała bardzo dobrą ocenę. Teraz następną lekturą jest Chłopcy z Placu Broni i potem jeszcze w coś tam wskakuje i to chyba będą już te dwie ostatnie lektury, czy może jeszcze jedna? Aha, nie, Katarynka jeszcze. No. Także tych lektur <clears throat> mają, to i wzięłam, pozamawiałam i będzie spokój. Zamówiłam Chłopcy z Placu Broni i zamówiłam Katarynkę. O tak, bo tamtą, tą pomiędzy, to oni dostali na koniec roku książkę, więc Jeden zakup mniej to dobrze. Teraz poniedziałek mają kartkówkę z matematyki. Trzeba dzisiaj siedzieć i uczyć ją. Kurde. Aniu, dlaczego ty nie masz czasu? Ja wiem, masz swoje prywatne życie. Ania to nam pomaga. Z tą matematyką, bo my tutaj fenomenami raczej nie jesteśmy. Więc widzicie, teraz przejdę do picia swojej kawy, bo aktualnie jesteście o nią oparci, a chciałabym się napić, ale jak ją wezmę, to polecicie. Także ja kawę biorę do ręki, a z wami widzę się potem. Dobra, wróciliśmy z zakupów. Byliśmy w dwóch sklepach, ale to tak de facto wygląda, że tych zakupów jest sporo, ale to jest tylko tak nawrzucane, bo przecież w tym Lidlu to tak pchają ten towar, że on sam powinien wyskakiwać gdzie? Do siatki. Więc teraz będziemy co robić? Przepraszam Cię, Nadia. Hol zakupowy. Nadia sobie kupiła pierogi ruskie, bo taka ją ochota naszła w sklepie, że stwierdziła, że ona... Nadia, ja bym sobie jej nie, na patelnię bym dała. Ja bym na patelni je obsmażyła, Nadia tak z cebulką i one lepsze by były. Tak ją naszła ochota, już się powtarzam. Ale wiemy, jak to jest. Mamy smaka, trzeba czasami sobie pozwolić na to, że mamy pypcia. To przechodzimy do zakupów. Pierwsze co? Ręcznik papierowy, ale ja chciałam ten duży. Ale ja nie taka już głupiutka jestem i ja stwierdziłam, że ja będę czekała sobie na promocję, więc kupiłam sobie ten taki tani za 5 zł. Następnie znowuż siata, ale to dla dużego psa, bo duży pies, on to jest z makaronem bądź z ryżem. Tutaj mamy jogurt, ale to jest chyba męża. Tutaj mamy spakowane mandarynki. I jeszcze co w Aldi było, bo to jest siatka z Aldi. Takie, co to jest? Kiełbaska jakaś, to będzie z salami? Chyba tak. Nie mam tych okularów, ja serio nie widzę. Ale dobra. To mamy z Aldi. Kolejna siata i wy powiecie, zdurniała baba, ale od czasu do czasu Nadia lubi sobie to zjeść, a że teraz ma dobrą cenę 4,99, jak się kupi dwie sztuki, to wzięłam znowuż takie cztery, bo od czasu do czasu, tak jak ja wspominałam, Nadia to je, ja tego nie jem, bo ja w ogóle nie przepadam, chociaż jak Nadia to zrobi, ona to tak robi ze śmietaną i z serem, Smakuje.
I sosu dużo, tego ostrego i tak, i potem dużo śmietany i dużo sera i to jest takie pyszne.
Powiedz. Dużo go dajesz? Aha, ale łagodne robiłaś ostatnio.
No właśnie.
Dziadostwo Maxi King. Ja z Lią po prostu jak ja idę na zakupy, to jest tylko mogę, mogę. Ja sobie wzięłam śledzie z cebulą. Uwaga, wzięłam kawę. I przy kawach stała pani, tak się zastanawia, przelicza te promocje. I ona mówi, wcale nie kosztuje 39 złotych, mówi tylko 33, coś tam przeliczała. Nie wiem, tam przy kawie Jacobs coś było. Ale zaproponowałam tej pani tą kawę i wzięła. I teraz tak, skrzydełka z kurczaka łagodne, one są dla mnie. Ja je wrzucam sobie do airfryera i z airfryera je jem. Także takie dwa opakowania dla siebie. A Nadia dla siebie wzięła polędwiczki z kurczaka, stripsy.
I też je zrobimy w airfryerze.
Ja wiem, że to, ale o, teraz tak.
Mamo, jadłam.
Co? To super. I ja wiem, że to jest syf, ale
Ja to mam.
z nimi tak się idzie. I to jest Linci.
Tak, ja to mam. A ja mam taki lojek.
Już w aucie pykły jajka, te Stranger Things, te jajka niespodzianki. Powiem wam, to jest jakaś zaraza, to jest jakaś obsesja. Pani w sklepie powiedziała, że dzieci nawet 20 jajek kupują. Ale znając moją córkę, to ona w ogóle dzisiaj chciała cały karton kupić.
No.
No.
No bo brakuje mi Willa upside down, no już mam normalnego.
Czy ktoś ma Willa z Upside Down? Bo normalnego ma, nienormalnego nie ma.
Mogę go pokazać.
Jakby to zabrzmiało. Takie jogurty. Dzisiaj wlatuje na obiad zupa kalafiorowa, więc mamy ziemniaki, to je dam do tyłu. Marchewkę, bo u mnie zupa musi mieć dużo marchewki. A to są zakupy z Lidla. Co to jest? Porcja rosołowa z indyka. Następnie mamy co tutaj? 3 pomidory malinowe. Boże, jak ja uwielbiam pomidory. Ach.
Ja też uwielbiam pomidory, mamo.
O, takiego ma.
A to jest taki
Teraz mamy tutaj smoothie.
Mam.
Raz, dwa i były trzy, ale nie ma trzeciego, później gdzieś będzie. I wzięłam, wiecie co, takie krewetki z makaronem. Pamiętam cenę, bo 9,99. Jestem tego ciekawa, więc że ja uwielbiam krewetki, także wzięłam sobie. I jeszcze dla mnie mam tutaj śledziki razy dwa. One są z czymś, z cebulką. Z czymś, z cebulką.
Na mniejszym ogniu, Nadia, bo już czuję, że się przypala. I teraz tak, kolejna siata. Mamy jeden kalafior. Uspokój się, Licia. Drugi kalafior. Teraz mąż wziął, ale ja nie wiem, czy on, nie do pracy, czy do domu? Nie mówił tata? Takie zupki, one były w Lidlu.
Chyba do domu wziął.
Może ma inny.
Ale to jest akurat nie siata z Lidla. Tu jeszcze dwie też takie zupki, ale czerwone. Ale pachnie tymi pierogami. Kolejne dwa takie jogurty. Mamy cztery takie same smaki. Wziął wszystkie cztery. Polecisz mi zaraz z tego krzesła i będzie znowu szlarmo. I oczywiście masło razy 3, bo u mnie masło to idzie. I atlasowy papier toaletowy dla dziewczyny. Ja się kręcę. Teraz kolejna siata. Rzodkiewka. Kto lubi rzodkiewki?
Ja!
Ja lubię rzodkiewki, prawda? Banany. Co my tutaj mamy? Jabłuszka. Jeszcze wczoraj kupowałam jabłka i one prawie zeszły. Lika, ja zaraz polecę, a ty z tym krzesłem również. Jeszcze co my tutaj mamy? Teraz zaczynamy do mięs dochodzić. Filety z piersi kurczaka. To wziąłem raz. I to też jest w promocji. Holsy dla męża. Później co my tutaj mamy? Łopatkę, bo łopatka dzisiaj była za 6 czymś. 6,90. To wzięłam razy 2 i ją muszę pokroić w kostkę. I dla psa mojego, bo mu zmieniam, bo on nie wszystko już ostatnio chce jeść. I takiego dużego schaba wzięłam. Ja ten schab sobie poprzecinam i przygotuję sobie na kotlety czy na rolady. Tak, żeby w zapasie było, bo mi się codziennie do sklepu nie chce chodzić. Także niech to jest, a w ogóle, czy to jest mięso? Jezus, ale faktycznie, nie no, trochę tych zakupów jest. I tak, i do zupy pietruszka, świeży koperek. Co my tutaj mamy? A mój mąż sobie wziął gniazda z łososia. Ej, to jest dobre i one jeszcze teraz było minus 30%, znaczy taniej, 30% ze względu na to, to były, coś mówił, 2 dni do końca, więc one i tak dzisiaj pójdą teraz.
Mama wtedy.
Poczekaj chwilę. I znowuż kolejne jabłka, u nas dużo jabłek idzie, a zwłaszcza bardzo dużo jabłek Lia i mąż. Tak?
Teraz te chusteczki z Aldi, jeżeli są tutaj, mam albo osoby, które używają chusteczek, to są te z tą wodą?
Coca-Cola.
Kurde, nie wiem, czy to są te, nie powiem wam, nie jestem teraz pewna, ale jedne są takie, że są naprawdę super.
Tarantulo, miałem tarantulo, Coca-Cola, miałem tarantulo.
I teraz zupki chińskie. Fajnie tam ja leci wszystko.
Cała.
Teraz nie otworzę. Kolejne te chusteczki. Proszę mi tu położyć, a teraz coś robię.
Mamo.
I Nadia, tak jak ja mówiłam, ona dzisiaj miała fest ochotę na pierogi ruskie. To wzięła sobie jeszcze mrożone. Jezu! I teraz ostatnia siata wreszcie. Warzywka do zupy. Czekaj, Luisek. Sobie tam czepać będę do tyłu. O, i tata wziął lice, jej ulubione serki. Razy 4 i 2. O! Wzięłam 2 awokado ze względu... Trzymaj! <laughs> Jedno było 1 plus 1 gratis, także wzięłam. To dobrze. Dla Briana, żeby sobie mógł kanapki robić do pracy, czy Nadi do szkoły.
Mamo, ja nie kupiłam.
Lika sobie wzięła taki serek. Tu takie, to są galaretki, czy co to jest?
To są galaret w smaku manga.
Poczekaj.
Daj mi zobaczyć.
Nie, to są... Czekaj chwilę, Lia, co to jest? Mus, to są musiki. I tu jeszcze kolejny serek.
No ciekawe, mój ulubiony.
Druciaki do mycia, uwielbiam je. Tym mi się tak dobrze gary myje.
Dam do lodówki.
O, mówiłam, że jest trzeci. To jest Nadi. I teraz tak makarony. Lubię te makarony. I one mają grupę A? Chyba tak. Ale w tym nie jest pokazane, bo ten na przykład ma, że jest z grupy A, a ten nie ma, ale to jest ta sama firma, raczej tak. Takie? Później wzięłam, to są listki czyszczące do WC. Sprawdzimy to, bo tego nigdy nie używałam. Lika sobie wzięła takie kabanosy z szynki. Cebula. U mnie cebuli nie może braknąć. Ja tak lubię cebulę. Cebula i czosnek. O właśnie, jutro na giełdzie muszę czosnek kupić, bo ostatnio to tak, jedno stoisko 6 zł ząbek, główka czosnku, a na tym drugim stoisku za 3 zł ten sam czosnek. Więc na początku nie ma co brać. Antyreklama początku giełdy. I kolejne jogurtyki. Moje ulubione gumy. I Kolejny makaron z grupy A. Także to są nasze zakupy. 300 zł pykło w Lidlu, 200 niecałe. W Aldi chyba 190 jakoś tak było. Także Aldi wyście strasznie podrożeli, trzeba przyznać, ale w Lidlu fajnie poszło. Ja jestem ciekawa tych krewetek z tym makaronem. Tutaj jeszcze właśnie, ja sobie może jutro to zrobię z tego względu, że ja będę potrzebowała czosnku. Ten czosnek, co ja wczoraj używałam, on już jest przerośnięty, on puszcza. Wiosnę czuję. No, także mamy tutaj dobre danko. Także teraz będziemy to chować wszystko, posprzątamy. Ja się biorę za gotowanie, wyciągam garnek. W ogóle kran mój się zepsuł i trzeba go... A czy mąż już zamówił tą jedną część, a tą będziemy reklamować, bo człowiek się przyzwyczaił, że to tak ta woda tak leci.
A jakie włączę?
No i teraz już leci, tak. Także teraz będziemy chować zakupy. Także to potem.
Mięto.
Co chcesz? Nic nie chcę. Dobra, nastawiłam zupę. Dzisiaj jest zupa, jak widać, kalafiorowa. Muszę jeszcze troszeczkę zalać wodą, bo podniosła mi się do góry. Ale będzie pyszna. Dobra, dałam jeszcze tutaj ziele angielskie i liść laurowy. Zaraz weźmiemy tą zupkę, co zrobimy. O, to i tak powpada tam na dół, bo tam na dole jest mięso i dlatego te warzywa mi tam nie chcą wejść. A się później miejsce zrobi. Nie ma tak źle. A tutaj w tym garnku gotuje mi się łopatka dla Luisa. Okej, zupa już jest zgotowana, pachnie, a ten koperek dodaje takiego zapachu.
Pokaż. A to jedno.